Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. No i za chwilę puszczamy ostatni lot treningowy. No muszę powiedzieć, jechałem <laughs> całą trasę, stoję tu już ponad godzinę. Całą trasę jechałem, cały czas lało. No teraz się przejaśniło. Przejaśniło się, miejmy nadzieję, że tam nie złapią żadnej ulewy mocnej, bo deszczyk na pewno jakiś dostaną. Bo to praktycznie teraz pokazują następne wszystkie dni takiej pogody. No ale cóż, no zaczęliśmy treningi, one muszą lecieć, bo nie możemy im pauzować, bo się zaraz rozsypią z piór. Czyli muszą walczyć. W tygodniu, koniec tygodnia planowany pierwszy konkurs. No i wtedy się zacznie już typowo. No startują, zaraz startują. Tak, już jest czas wypuszczenia 7:30. Słońce przebija, pogoda ładna, no mówię, tylko żeby nie padało. Tylko żeby nie padało, to będzie wszystko dobrze. Jest gołębi 501 powinno być. Nie wiem dokładnie ile, bo robiliśmy bez koszowania. Ostatnie gołębie wczoraj, praktycznie taka grupka, która tam jeszcze sobie nie latała, zaatakował jastrząb i to dosyć mocno i ganiał, czyli nie wiem, czy one tam wszystkie są. No powinny, ale czy jakiegoś nie zabrał tego, to nie wiemy. Później przy koszowaniu jeszcze raz patrolował okolice. No jest to duża samica, ona będzie nam trochę psocić, chyba że ją jakoś tam ktoś złapie. Wiatr się zrywa, wiatr się zrywa, ma znowu później wiać bardzo mocno, dlatego puszczamy. Najpierw chciałem planować puszczenie o 8, ale to mówię, później ma być bardzo mocny wiatr, znowu taki boczny, <coughs> czyli niech te gołębie lecą tutaj, te chmurki coraz niżej tak idą, czyli puszczamy, bo jest na to czas. Dobra, startujemy. Powodzenia wszystkim. Dobra, zobaczymy, czy to się wszystko otworzyło. Bo tu znowu ta jedna klatka to jest jakaś taka, musimy ją podmienić. One są normalnie przyklejone są. Zobaczymy, czy one ładnie wszystko pójdą. Idą razem. Wszystko wyskoczyło, tam idą za ten. Tak, wszystko wyskoczyło, nic nie ma. Za lasek. <coughs> O. Widać. Do usłyszenia. Dobry lot. Tak jak mówiłem, następny już lot konkursowy.